Siemanko, siemanko, z tej strony Łukasz z kanału Osiągnij to. Dzisiaj chciałem porozmawiać z wami na taki ciekawy temat. Jak to się dzieje, że jak na przykład dochodzimy do jakiegoś tam celu, na przykład y, dojdziemy sobie z redukcją tkanki tłuszczowej do jakiegoś tam określonego celu i jesteśmy zadowoleni, to nagle zaczynamy sobie powoli, powoli luzować, zaczynamy powoli odstawać od właśnie tych treningów, odstawać od tego jedzenia. I co się dzieje w tym momencie? Dzieje się, kochani, to, że nam zaczyna waga rosnąć ze względu na to, że nasze przyzwyczajenia te wcześniejsze wracają i za, zaczynamy spożywać za dużo kalorii, zaczynamy opuszczać się właśnie w treningach, no i to powoduje powrót naszej wagi w górę. No ale czemu tak się dzieje, że właśnie osoby, które zmotywowane były silno, które po prostu na maksa cisnęły, żeby zredukować tę tkankę tłuszczową, żeby dojść do, do tej formy, jaką chcą, nagle zaczynają popuszczać i zaczynają doprowadzać do tego samego stanu, co było sprzed rozpoczęciem? Przeważnie tak się, kochani, dzieje i dużo osób, które odchudza się samodzielnie, albo dużo osób, które właśnie zaczyna treningi samodzielnie, popełnia ten błąd. Z tego względu, że już traci jakby taką motywację, no bo osiągnął jakiś cel i już powoli traci tą motywację, żeby dalej działać. Mimo tego, że się świetnie czuje, że zdrowie się poprawiło, że forma, wygląd, całkowicie wszystko się poprawiło, to zaczyna się ta osoba troszkę gubić. I dlaczego nagrywam ten film? Otóż dlatego, że ostatnio, w ostatnim czasie miałem sytuację taką, że moje dziewczyny, które treno-, trenują systematycznie, które systematycznie jedzą dietę, które, które cały czas coś, które cały czas coś robią ze swoim życiem i razem dalej działamy, to była taka sytuacja, że zaczęły się powoli, powoli, powoli opuszczać. Dokładniej opuszczać się właśnie w robieniu jedzonka. Dostają dietę, przygotowują, ale tutaj sobie jeden posiłeczek odpuszczą, tutaj sobie drugi posiłeczek odpuszczą, tutaj trzeci posiłeczek odpuszczą albo coś zamienią w jedzonku. No i zaczyna się tworzyć burdel, że tak powiem. I zaczyna się tworzyć właśnie sytuacja taka, że nie, nie mamy pojęcia, ile kalorii spożywamy. No i to się dzieje właśnie tak po kilku miesiącach, bo na samym początku, jak na przykład ktoś przychodzi na treningi, ktoś przychodzi Ktoś, ktoś zaczyna ćwiczyć, ktoś zaczyna odpowiednio jeść, trzyma się tego, ma taką świetną motywację, zaczynają kilogramy iść w dół, zaczyna, zaczyna, zaczyna coraz ładniej wyglądać, coraz lepiej się czuć. No i, i tak, i tak było właśnie w tych przypadkach. I ja zawsze prosiłem o to, żeby wysyłać mi zdjęcia jedzenia. No i dziewczyny wysyłały mi zdjęcia, yy, zdjęcia posiłków, które spożywają. Więc ja mam pewność, że one to jedzą. Nie mam pewności oczywiście, że nie jedzą tam dodatkowych rzeczy, ale mam pewność, że przynajmniej te posiłki, które, które były zaplanowane w diecie, robią i podejrzewam, <laughs> że jedzą, no bo jak zrobią, to dlaczego miałyby nie zjeść? No i słuchajcie, yy, czasem pojawiało się, pojawiały się pytania, po co my mamy to wysyłać, po co, przecież, przecież ciągle wysyłamy to samo, ciągle te posiłki, już mi się to nudzi, żeby wysyłać posiłki, przecież to jem i takie tam. No i poszedłem na o, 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 ustępstwo i na próbę powiedziałem, dobra, no to, no to w takim razie, no to w takim razie nie, no to w takim razie, no nie, wy, nie, nie, nie wysyłaj, ty, ty mi nie wysyłaj, ty mi nie wysyłaj, ty mi nie wysyłaj. E, skoro, skoro, skoro jecie, ufam wam. No i mijają, e, mija pewien, pewien czas. No i tak właśnie widzę, tak, tak widzę, że coś, coś jakoś tam nie idzie w dół, lecz bardziej w górę. Coś tam jakoś nie jest po drodze, bo tutaj ćwiczymy, tutaj wszystko pięknie szło, a tu nagle, a tu nagle coś zaczyna nie iść. Więc, więc pytam się, jak tam dieta? Nie, nie, trzymam się, trzymam się, no wiadomo, że się trzymam. Druga osoba, no jasne, że się trzymam, no trzymam się, no. Hm. No i tak dalej, i tak dalej. No i co się okazało? Okazało się, że właśnie przez to, że się nie wysyła posiłków, niestety kilka osób się nie trzymało. I co to spowodowało? To, że stanęły, stanęły w miejscu lub troszkę wolniej schodziły w dół, albo podniosło się do góry. I co to mi mówi? Mówi mi to tylko tyle, że kochani, jeśli robimy coś, jeśli doszliśmy do jakiegoś celu, który chcieliśmy osiągnąć, wydaliśmy na to pieniądze swoje, trzymaliśmy się tej diety, mimo tego, mimo tego, że ta dieta nie była wcale ciężka, ani nic z takich rzeczy, bo to są produkty, które tak naprawdę lubimy. No i się trzymamy tej diety, To jeśli dalej ćwiczymy i dalej coś, coś chcemy, chcemy osiągnąć, nie rezygnujmy z tego, nie idźmy na, nie idźmy tam okrężnymi drogami, bo okrężne drogi zawsze się kończą źle. Bo jeśli wydaje nam się, że na przykład sobie zjemy z tej diety na przykład taki posiłek, z tej taki, po co ja mam liczyć kalorie, po co ja mam na przykład trenować tyle razy w tygodniu, skoro ja już doszłam do swojego celu. Ale słuchajcie, to jest, to jest wcale nieprawda. Jeśli doszłaś do jakiegoś celu, dalej musisz nad tym panować, żeby się utrzymać. Dalej, dalej musisz coś robić ze swoim życiem, żeby stać w tym miejscu, co masz, albo poprawiać tą, tą, tą formę, albo yy, ćwiczyć właśnie, żeby mieć tą aktywność fizyczną. Organizm tak samo zapamiętuje tkankę tłuszczową, jak i zapamiętuje tkankę mięśniową. Czyli na przykład jeśli ktoś ćwiczył ileś lat temu, miał długą przerwę i wznowił ćwiczenia, to jest takie coś jak pamięć mięśniowa i szybko mu te mięśnie wracają takiej osobie. Ale też jest również pamięć tkanki tłuszczowej, czyli jak na przykład yy, ktoś był otyły i jest już teraz szczupły, to musi się bardziej kontrolować nad tym, co je i bardziej zwracać właśnie uwagę na tą aktywność fizyczną, bo to będzie wracało, wracało. I tutaj, yy, i tutaj nie chodzi o to, żeby nie jeść, tylko jeść z głową dalej w dalszym ciągu, tak jak to zaplanowaliśmy, osiągając ten dany cel. Musimy zrozumieć to, że nigdy w życiu nie możemy się poddać. Nie może być sytuacja taka, że tutaj do czegoś chcemy dojść, dochodzimy i nagle się poddajemy, rzucamy wszystkim, zaczynamy wracać do starych nawyków i to wszystko zaczyna wracać. Musimy nad tym właśnie zapa- zapanować, poukładać sobie to w głowie, po co w ogóle zaczęliśmy, wrócić do tych czasów, do tych zdjęć wcześniejszych, co sobie robiliśmy, zobaczyć, dlaczego zaczęliśmy trenować, dlaczego zaczęliśmy zdrowo jeść i zastanowić się, co w tym momencie robimy, dlaczego nie idziemy tą drogą dobrą, tylko zaczynamy zbaczać z tej drogi i zaczynamy iść w tym złym kierunku. I to się tyczy wszystkich dziedzin życia. Jeśli do czegoś idziemy, jeśli coś chcemy osiągnąć w życiu i to osiągniemy, to nie zwalniajmy tempa. Nie, nie róbmy czegoś takiego, że nagle rzucamy, rzucamy jakby wszystko, bo nagle osiągnęliśmy to, bo zaczniemy się cofać w bardzo szybkim tempie. Po prostu róbmy coś mądrze i wtedy, i wtedy utrzymamy efekt do końca swojego życia. Mam nadzieję, że jak już tam zaczęliście działać, doszliście do jakiegoś celu, że nie będziecie powtarzać tych błędów kolejny, kolejny raz i nie będziecie wracać do tych, do tych sytuacji sprzed rozpoczęcia tej aktywności fizycznej, tej, tego zdrowego, zdrowego jedzenia. Bo naprawdę nie warto znowu na nowo po raz kolejny powtarzać ten cały schemat, bo bardzo dużo pracy każdej, ka, każdej, każda osoba poświęca bardzo dużo pracy, żeby zgubić zbędne kilogramy, żeby zmienić cokolwiek w życiu. I naprawdę, jeśli na raz się nam to uda, nie popełniajmy tego błędu, żeby powtarzać to. Bo mo- możliwe, że nie będziemy mieć czasu kiedykolwiek to powtór- powtórzyć, więc cieszmy się z tego, że osiągnęliśmy ten cel, cieszmy się z tego, że jest super, że i schodzimy w dół, że jest, że jest właśnie, że osiągamy, że osiągamy to, co chcemy i nie starajmy się nie błądzić po drodze. Więc mo- sytuacja skończyła się tak, że wszystkie teraz osoby, które ze mną współpracują, znowu muszą wysyłać zdjęcia jedzenia i już nie będę szedł na ustępstwa. Z tego względu, że w tym momencie przekonałem się, przekonałem się, że to był bardzo dobry pomysł od samego początku i już nigdy z tego pomysłu nie zrezygnuję. Tak więc wszystkie osoby, które współpracują ze mną, muszą mi wysyłać zdjęcia posiłków z danej diety, którą ma, którą mają przygotowaną. No chyba że są na cateringu, no to wtedy, no to wtedy ustalamy, jaki catering, ile kalorii i wtedy sobie jedzą. Ale jak mają gotować, mają mówić. Oczywiście nic się nie dzieje, jak tam się opuści jakiś posiłek, jak tam na przykład ktoś czegoś nie zje albo zje coś innego, to się nic nie dzieje. Ale chciałbym wiedzieć, w czym leży problem, jeśli ktoś na przykład nie gubi zbędnych kilogramów. W czym właśnie leży problem? I w większości przypadków jest to problem właśnie w tym, że wracają stare, niedobre nawyki i zaczynamy jeść źle.
Mam nadzieję, że spodobał Wam się filmik i nie będziecie popełniać tych samych, tych samych błędów. I mam nadzieję, że wszyscy z Was będą cisnąć do osiągnięcia swojego celu i, i będziemy tworzyć taki zdrowy, fajny team. Póki co dawajcie łapki w górę, komentujcie, co na ten temat uważajcie. Pamiętajcie, pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał na mój kanał na YouTubie, jeśli tego jeszcze nie robicie. No i cóż, do usłyszenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, hej!